Po dwunastu latach funkcjonowania Stowarzyszenia Wspólny Świat dzisiaj możemy wspólnie powiedzieć: marzenia się spełniają.
Marzenia się spełniają.
Cieszę się ogromnie, że na Lubelszczyźnie, że w Białej Podlaskiej możemy dzisiaj otwierać coś, co jakoś tam zamyka mimo wszystko system wsparcia osób z autyzmem. Będąc pierwszy raz w stowarzyszeniu, w placówkach, które stowarzyszenie prowadzi, mogłem na, naocznie się przekonać, że dzieci, że młodzież tutaj przebywająca czuje się dobrze, czuje się bezpiecznie, jest zadowolona. Oglądając w życiu wiele placówek, tak naprawdę po uczestnikach najlepiej widać, na ile placówka jest dobra, na ile dzieci czują się tam dobrze, na ile czują się bezpiecznie.
dwanaście lat temu Ania Chwałek przyszła do mnie do biura poselskiego. Ja dopiero zacząłem pełnić funkcję posła i mówi, że ma chore dziecko i nie może tego tak zostawić, że kiedy myśli o tym, że nie ma możliwości rehabilitacji takich dzieci, że yy, będzie trudno jej, ale przede wszystkim jej dziecku przejść tą całą drogę i ona coś musi zrobić. Ale pytam się, ale co? No, no, no mam pomysł. Chcę założyć przedszkole. Chcę, żeby dzieci z autyzmem mogły być rehabilitowane, żeby mogły być, y, uczyć się normalnie, y, uzyskiwać duże wyniki, bo w normalnym systemie, który wtedy był, te dzieci po prostu ginęły. Nie było specjalistów, nie miały możliwości y, uczenia się. No i, ale ja mówię, no ale jak?
A Ania mówi, jeszcze nie wiem jak, ale ja to zrobię. No i to, co mówił pan minister, że nic nie było, to rzeczywiście nic nie było. To była tylko Ania. I nic. Jedna osoba, dzięki której no, dokonał się cud, to można powiedzieć. Ten, to, to wszystko, to co wielkie dzieło, które zostało wykonane w Białej Podlaskiej, to jest cud.
Inicjatywy niespotykanej w promieniu setek kilometrów. Szanowni Państwo, wielkie wydarzenie i determinacja pani prezes, która zaprasza nas, abyśmy w tym wspólnym świecie, na tej naszej wspólnej ziemi, zaproszeni przez waszą autystyczną rodzinę, weszli do współpracy razem z wami i w tej autystycznej rodzinie zagościli na dłużej. Dzisiaj to zaproszenie przyjmujemy. Dzisiaj to zaproszenie przyjmujemy i z wielką chęcią i radością, z tą pełną energią, o której mówił przed chwilą minister Abramowicz, przystępujemy do działania. Przystępujemy do działania, bo to centrum i ten pierwszy budynek to jest jeden z trzech punktów chociażby, które wymieniła pani prezes. Dwa jeszcze są niedokończone. Dwa jeszcze są niedokończone i o dwóch musimy pomyśleć bardzo poważnie.
Gratuluję determinacji, gratuluję tego, że potrafisz zjednywać sobie ludzi z każdej strony sceny politycznej, bo to jest dzisiaj bardzo trudne. To jest dzisiaj bardzo trudne. I gratuluję tego, że byłaś w stanie wokół siebie zbudować zespół ludzi. Bo często kierujemy różnymi projektami, zarządzamy czy firmami, czy instytucjami i kluczem, każdy to wie, jest człowiek. Jest ta druga osoba, której można absolutnie zaufać, która chce iść w tą samą stronę, a tym bardziej myślę, że to było, wydawaje, wydaje się, a wykonalne w przypadku dzieci, w przypadku zupełnie czegoś nowego. Jeszcze pamiętam, jak rozmawialiśmy, że autyzm trzeba ludziom tłumaczyć, bo oni w ogóle nie wiedzą, co to jest. Dzisiaj już to wygląda zupełnie inaczej. Na pewno dzięki temu, że stowarzyszenie jest w Białej Podlaskiej, że my jesteśmy bardziej świadomi. Wiele akcji charytatywnych temu się przysłużyło, ale też dzięki temu, że parlamentarzyści tą, tą ideę podjęli, że, że to jest już dzisiaj bardzo mocno rozpoznawalne zjawisko i my możemy się poszczycić tym, co jest obok mnie po mojej lewej stronie.
To imponujące, jakie środowisko udało wam się stworzyć, jaka siła płynąca z tej miłości, o której pani, pani, pani Aniu powiedziała.
Sprawiła, że z takim sukcesem ją realizujecie. Jest czymś napawającym dumą nas, mieszkańców miasta, gdy w Polsce i na świecie mówi się w tak wielkich i doniosłych słowach o naszym środowisku, dzięki temu, co Państwo, działając na rzecz Waszych potrzebujących, zorganizowaliście. Jesteśmy podziwiani, z uznaniem gościmy dzisiaj naszych przyjaciół z Białorusi, którzy pełną garścią czerpią z Waszych imponujących doświadczeń. W imieniu mieszkańców naszego miasta jeszcze raz nisko się kłaniam i proszę.
Ja w swoim życiu zawodowym mam jakby taki etap, kiedy pracowałem, zajmowałem się pomocą społeczną i też budowałem. Budowałem tylko dom pomocy społecznej, jeden z takich domów większych na Lubelszczyźnie i wiem, z czym się łączą wyzwania właśnie takie inwestycyjne. Dlatego jak zobaczyłem ten, ten, tą koncepcję tego centrum z autyzmem, powiedziałem, że jest to świetna, świetny pomysł i świetna koncepcja i, i pomyślałem sobie, że będziemy wspierali to z całego serca, gdzie się tylko da. I gratuluję, że doszło dzisiaj, możemy widzieć tą pierwszą, pierwszy etap tego rozwoju. Myślę, że następne to jest kwestia tylko czasu, no i jakiegoś wsparcia finansowego, a pani Ania jest tak przebojowa, że myślę, że sobie poradzi z tym wszystkim.
Aniu, mogę tak powiedzieć, chyba najlepszy prezes jakiekolwiek stowarzyszenie, które funkcjonuje, bo ciężar pracy, którą wykona i, i efekt tej pracy, ja jako lekarz mogę powiedzieć, jakie my mamy trudności w diagnozowaniu dzieci z, z podejrzeniem autyzmu albo innych jednostek chorobowych. A leczyć to jest naprawdę ogromny, ogromny wysiłek. To jest jedno. Drugie, trudno znaleźć w jednej osobie jeden człowiek, czyli dwie osoby w jednym. I ojciec i matka. I to jest właśnie Ania. Ona jest ojcem tego sukcesu, a jednocześnie jest matką dziecka z autyzmem. Kobieta, która dała siebie wiele i jeszcze jest w stanie dać więcej. Szanowni Państwo, tutaj tylko zwracam z ogromną prośbą do wszystkich. Tutaj, panie ministrze, panie marszałku, będziemy trzymać was za słowa i pilnować, żeby ten, ten dar, który Powinno iść do tego stowarzyszenia, bo to, że jest perełka, ona dopiero się zaczyna, a to dopiero pokażemy światu, jak to jest faktycznie tu w Białej Podlaskiej, w małej mieścinie, w cudzysłowie, na Dalekim Wschodzie można coś takiego pięknego zrobić. Coś wzoro-, wzorowego, gdzie cały świat na to naprawdę będzie patrzył, tak jak pan minister Abramowicz powiedział, będzie patrzył z, z, z podziwem. Podziwiam, gratuluję i trzymamy kciuki. Ja prezentów nie mam, ale jedyny prezent, jaki mogę tutaj deklarować, moje serce w waszej stronie. Dziękuję bardzo.
W imieniu wielkiej rodziny organizacji pozarządowych w Polsce i w Europie, które, wśród których no, błyszczy Biała Podlaska, ale też od Zielonej Góry, Opola, aż tutaj są najrozmaitsze inicjatywy i ośrodki, które w ciągu tych ostatnich no, stopniowo trzydziestu lat, bo tak zaczynaliśmy, powstają i każde następne ma, że tak powiem, jest piękniejsze, bo jest, to jest błogosławieństwo późnego urodzenia, tak? Że się na błędach innych, że tak powiem, uczy się i, i buduje lepsze, więc to jest wspaniałe i e, czuję się dumny, że jakąś poradę w tej sprawie, że tak powiem, udzieliłem, ale też cieszą się wszyscy w całej Polsce i, i w Europie.
И мы сегодня восхищаемся тем, что делает польская сторона, тем, что делает ассоциация «Wspólny Świat»
Dzisiaj zachwycamy się tym, co robi, czym zajmuje się Stowarzyszenie Wspólny Świat.
в оказании помощи людям, которые в этом нуждаются.
Jeśli chodzi o pomoc osobom, które potrzebują tej pomocy najbardziej.
Мы хотим пожелать и коллективу «Wspólного Świata» здоровья. Мы хотим пожелать коллективу и центру, чтобы он, чтобы он сегодня выполнял те функции, которые лежат в его предназначении.
Chcemy życzyć dzisiaj całemu zespołowi Wspólnego Świata zdrowia. Chcemy życzyć, żeby mógł realizować te funkcje, te zadania, do których właściwie został powołany.
Особую благодарность я хочу сказать пани Анне Хвалок, которая пригласила нас для участия во второй очереди, во, во второй очереди строительства вашего центра. Потому что вместе с Анной Хвалок, с ассоциацией «Wspólny Świat», мы в рамках трансграничного проекта строим такой же центр в городе Бресте, может, чуточку меньше.
Szczególne podziękowanie chcę skierować do pani Ani Chwałek za to, że zaprosiła nas do udziału w kolejnym etapie, właściwie w kolejnym projekcie, projekcie transgranicznym, w ramach którego my też będziemy budować podobne Centrum Pomocy Osobom z Autyzmem. No może troszeczkę mniejsze.
Dziękujemy za stworzenie tego miejsca, w którym możemy nieść pomoc dla dzieci i młodzieży z autyzmem. Dziękujemy za każdy dzień pracy i muszę powiedzieć, że to miejsce to nie jest tylko nasza praca, ale też nasza pasja, która pozwala nam się zmieniać również osobiście.
Coś, co wydawało się nierealne, stało się faktem. Pani Aniu, pani półtora roku temu zadałam pytanie. Pani Aniu, a pani nie wierzyła, że nam się uda? To nie chodziło o brak wiary, pani Aniu. Nam, rodzicom dzieci niepełnosprawnych, życie wiele, wielokrotnie weryfikuje plany i marzenia. Spotykamy się na co dzień z tyloma trudnościami, że czasami musimy zobaczyć, dotknąć, żeby uwierzyć. Jesteśmy bardzo dumni z tego, że jest to pierwszy taki ośrodek w Polsce.